Chciałem to kupić. Szkoda. Za mało hajsu mam. <laughs> Dobra. Pogram sobie małą rangą.
Ja też nie.
Dobra, łatwo będzie. Mam tak zapomniałem, że mam bez głosu nagrywać.
No. Wszystko są.
Ha.
No.
Łatwo.
No, easy.
Dobra, może mówić. Dobra, to możesz mówić.
No, ale okej. Nope, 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 no, no. Nie.
Ale mów coś w sensem. Coś z sensem. Co ja zrobiłem?
Bo ja znowu zginąłem.
No, pokręca się.
No, tutaj znowu.
Jeszcze emot, emotkuję.
No.
Nabrałem was. Pewno.
No.
Pograjmy trochę lepszą ranką.
Okej, jak... Gdzie to... Okej, wy... Mm, czy... Nie. Nie, to sobie wezmę.
To jest twoja najlepsza ranga?
No, moją...
Moment. Moja najlepsza ranka to jest dwudziesta czwarta.
A w... Ją?
Ja chcę mieć trzydziestą piątą. Ale się kręcę, kurde. I czemu to są boty? To są boty.
Jest i gol mamy! Gdzie to? Gdzie są goście? Oni się zawsze chowają.
No to są boty.
No wiem.
Chyba jak się strzela, kurde, gola. <laughs> To się strzela gola. Daj, podaj, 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 please, podaj. Dla odcinka.
Oj. Chciałam ci podać, ale ty się kręciłeś. O, patrz ile zadań. O!
Dobra, gram Barleyem. Albo mam pomysł, pograjmy w to, bo to jest super.
Co? To?
Tak.
Ponecander? Okej, a... Może mogę dać. Okej, wezmę... No co?
Dobra, weź jakąkolwiek postać, bo to wiesz.
Bajry.
Ale dobra, po prostu graj.
Ej, patrz.
Dużo, dużo mi się pokazało jego Nita Alice Barrier.
Co?
Nie, tylko nie tego broń.
No bo ja nie roz... Co? Ile skrzynek? Dobra, mamy farta.
Już.
Dobra. Mam osłonę super, fajnie.
Tym?
Tylko tam nie idź od razu, bo wiesz, to jest najgorsze miejsce.
Mm.
O dobra, po...
O ja!
Nie no, serio.
Fokus na...
Nie no, serio musiałeś?
O, mamy... O ja.
Nie, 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 tylko nie, kurde to. Uciekaj z sprężyną, uciekaj z sprężyną. Mogłeś uciec, mogłeś uciec z, sprężyną.
Ojaj. Ale wiem, ale on mi ciągle gonił.
No to mogłeś uciec.
O! Okej.
Dobra, Bibi jest na to słaba i dalej.
Nie lubię tej mowy nawet. Okej, wezmę najlepszą. Najlepsza postać na tym, to jest wiem, patrz.
Nie, nie, nie.
Okej, bo... Mm,
Tak.
Rico.
Tak. Tylko też jest na to beznadziejny.
Okej, ale jest ma długi zasięg. Ale barier nie lubię tej mowy. O, o nie.
Ale spoko jest.
Nawet spoko. Patrz, co ja robię. Dy, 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 dy.
O nie, bo Tik tu idzie.
Dyki tik. A ten gościu.
Tick. To się mówi. To, to jest napisane.
Znam tego gościa.
No to.
Patrz, co ja robię. Dym. O, jaki?
Hicker.
Iskier.
Nie żartuję.
Ja jestem prosem w tą grę, ale nie lubię na... Patrz, co ja robię. Jestem prosem w tą grę, mówię wam.
Ale nie wiem.
E, prosem, o nie, o nie.
Nie no. Jaki to miało kurde sens. Dobra, mam punkciki trochę.
No. I wygramy to! O nie, o nie, o nie, o nie, o.
<laughs> Nie no ja...
O nie, o nie, o nie. No psiakoś.
Serio?
Serio?
No.
Naprawdę, o nie. Jeszcze jedną rundkę. Robimy? Okej, nie to. Mogę wziąć.
Najgorzej na świecie.
O, nie. O! O! Poczekaj, bo muszę gościa zmienić na inny. Szele. Okej, Szele to jest najlepsze.
Shelly.
Szele. A w ogóle na tym ciągle. O, spoko mamy. Ale dwa mamy. Ja idę zobaczyć, czy nie...
Pa, Bartek, chodź, chodź tu, chodź. Oj.
Co? O ja!
Jestem prostem na na o nie. Co ja robię? O nie, Frank. Frank! O nie, to... Ja.
No, we Franka wleciałem.
Jestem prostem. Nie, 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 nie.
<laughs> Co ja robię?
Hmm. Co? O nie, o nie, o Edgar. Cześć. O ja.
Ha. Łatwo. <laughs> Co jest tą grą?
O nie. O ja, jaki? Bros. Bim, dim, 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 dim. O nie.
Nie, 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 nie. Tak, tak. No! Nie!
A, no.
Ale słabo.
O ja, jak to jest naprawdę dziwne. Nope.
Co oni robią? Czy oni psują tą grę?
Naprawdę dziwnie są.
Tak, oni psują tą grę sto procent.
Wreszcie mamy punkciki. Co ja robię?
Cium, cium, cium.
Dziwne.
Nie! Co ja robię?
Naprawdę oni psują tą grę.
Czy jestem zepsuty? No, jestem zepsuty.
Co my robimy? Okej, to jest... <laughs> Co my robimy? No nie, zginęliśmy.
Jak?
No jak? Nie lubię ty. Naprawdę. Ty. O, wreszcie zadanie skończyłam. Jeszcze jak mało. Dawaj, by jeszcze Shelly?
Mm, ja wezmę bija.
A nie tego.
Nie, bo ja mogę nie spowolnić przecież.
No właśnie. Gosiu, i jest na fasie i no i goodbye.
Pa.
Spoko.
<laughs>
Co to?
To już będzie leciało tak ciągle.
Ej, Gosiu! Co ty robisz? Naprawdę jesteś dziwny. Jestem prosem w tą grę, naprawdę. No, no i tak nie lubię ty. No, co ja robię? Nope, nope, nope. Co? Nie, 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 nie! Co ja zrobiłem?
Ja być noob.
No. To jest... Aj! Szele? Szeliki? Ja lubię szelki. Szelka.
O, tak, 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 tak.
O tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Się nie zabrało postaci w ogóle? O, mamy. Ile mam tego? A, to... O, Jessie jest najlepsza tutaj.
Słabo jest tutaj Jessie. Ale gdzie...
Chodźmy.
<laughs>
<laughs> Dy, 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 dy.
Bartek, nie rób takich dźwięków. No. Nie no, typek ginie już, no. Nie no, serio. Typek już zginął, ale musi... musiało tak się skończyć.
O ja. Jak? Nie lubię tej gry, naprawdę jest dziwna. No.
Go, go, go! Nie no, ja... Nie, ja zginąłem, ja zginąłem. O, fuck.
Ale miałam ulta. Jak on mi dostał? O, cztery mam. Wygraj nie.
Nie no, żadna tu postać nie jest dobra, no to jest...
E, ten. O, jak on?
A może Mortis? Dla uciekania, dla uciekania, dla uciekania.
Mortis. No, Mortis tak. O nie! Masz Daryla? To weź Daryla. Bo on może tak po wodzie się ruszać. A gościu cię za...
Bartek, to jest sensem. To jest sensem.
Co? Nie wiem, o co ci chodzi.
Nie!
Ja...
Czemu?
Co ja robię?
Ha!
Dobrze nawet. No nie. Do...
Płomek kropka p l.
Ale nawet jest dobrze, prawda?
Dla mnie nie jest dobrze.
A, nie... A lubisz tą mapę? No nie.
Nie no, serio. Ale słabo. O dobra, zabiłeś go.
A mamy nawet.
Pokręćmy się.
Gościu będzie... O nie. O, fajnie.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem. Ja mam... O nie. Chłopaki grają sobie. Nie, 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 nie. O, fajnie, wygramy to. No i... Así mi gusta.
<laughs>
Gdzie to jest? O nie, tam jest. Billy Sandy sobie idzie.